Witam was wszystkich, nazywam się Szoa i teraz zagramy sobie w Battlefielda Bad Company 2. Jest to gra w miarę świeża z 2010 roku, poprzednik Battlefielda trójeczki, który jest teraz aktualnie na rynku, jest bardzo polecany przez wszystkich. Zagramy sobie w grę wieloosobową, tak. Nie będziemy grać w grę w singla na razie, w singla będzie zupełnie inna seria. Zagramy sobie w grę wieloosobową, pokażę wam co i jak wyglądają serwery, jak to się gra, o co tu chodzi. Także dobra, wbijemy się na jakiś serwer z mniejszą liczebnością. Patrzę, ładny ping, także powinno się fajnie grać. Jak widzicie, są z boku jest coś takiego jak takie poradniczki małe i informacja dla każdego wchodzącego na serwer. Bardzo przydatna rzecz, jeżeli gracie pierwszy raz, bardzo wam się to przyda. Ogólnie, jeżeli chodzi o grę, jest bardzo ciekawa i wciągająca, mimo że często zdarza nam się grać na tych samych mapach. Ale jest bardzo, bardzo fajna, bo jest wiele możliwości rozgrywek, tak jak w tym momencie. Musimy tutaj to rozegrać, tak, czyli muszę odzyskać tą oto bazę, gdzie jest ta flaga. Już do mnie strzelają. Już widzicie, już dostałem. Bo jest koleś, który jest bardzo dobry. Nie dosięgam mu na razie, za wysoko. I muszę się postarać, więc zmienię sobie teraz ze zwiadowcy na szturmowca i będę biegał z karabinkiem maszynowym. I będę załatwiał ich z bliższej odległości. A zwiadowcę zrobimy, jak się rozgrzeje. A kurde, strzelba. Co za frajer, nie, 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 tak robić nie będziemy. Tak robić nie będziemy, nie, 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 nie. Dobra. Spotkałem się z dużą ilością zdań co na temat tej gry i różnie ludzie ją oceniają. Ja ją oceniam bardzo wysoko, gdyż jest bardzo fajna. Podoba mi się, tak naprawdę. Mimo że single jest prostoliniowy, każdy może go zdać swoim sposobem. Wiem, że to brzmi zabawnie. Ale tak! Każdy może zrobić to po swojemu. Ajajajajaj. Kurczę, skupić się nie mogę, ale cały czas ten sam snajper. Cały czas ten sam snajper. Dobra, chłopaki. Dziewczyny, bierzemy się do roboty. Mam nadzieję, że będą odcinki, jak gramy razem z moim kolegą Markiem w to. Markiem, czyli Croveanem. Tak, ma on na imię Marek. O dziwo. No co wy myśleliście, że jakieś inne ma? Nie, nie, nie ma na imię Przemek. <laughs> Ma na imię Marek. I teraz postaramy się tu coś wam ugrać. Czyli biegnę sobie. Tu ktoś z ekipy biegnie. Akurat jest tu serwer z małą ilością osób. Jestem sam w drużynie, co nie jest za fajne momentami. I postaram się w tym momencie przyjąć punkt wroga, czyli Rosjan. Za przejęcie punktu są punkty.
Za zdobycie punktu są punkty. Tak. Brzmi to zabawnie, ale taka jest prawda. No co? Dobra, i teraz musimy to ogarnąć. Jeżeli przejmiemy punkt, dostaniemy 150 punktów. Czyli nie tak mało. No także się ogarniamy. Pilnujemy góry. Flaneczki. Tu ścięło troszkę, spoko. O, flaga Ameryki wchodzi do góry, do góry, do góry, wyżej, wyżej, wyżej. Jest! Przejęcie bazy 150. Jej, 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 jej. Zgarnę ich, zgarnę kogoś teraz z tej radości chyba. Nie, dobra. A tu jesteś, robaku. I masz granata, a co? Gronoty, gronoty. Szloty, szloty. I z noża go. I dostał z noża. Jakie cielaki. Dostałem jego nieśmiertelniki za to, że zabiłem go z noża. Rozgrywka jest naprawdę mega wciągająca i ciekawa, gdy zaczyna wam iść, bo gdy wam nic nie idzie, to się tylko niepotrzebnie denerwujecie w całą grę podczas rozgrywki, a jest to naprawdę momentami denerwujące, a jeżeli zaczyna wam iść, zaczynacie tutaj karać ich. A, plecy, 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 no, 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 no. Nie, dobra, uciekam, bo tam jest snajper. Czekajcie. No, nie, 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 nie. Ale dam radę. Się tu lekko wychylę. O, kolimatorek i te sprawy. A, i dostał hita, dostał hita. Ciul jeden. Kupi Rusek myśli AK i rządzi. Nie, nie, nie ma, nie ma. Let's go, let's go, let's go, let's go. Punkt A jest do przejęcia cały czas. To sobie wejdziemy na budynek. Skampimy sobie. Mnie tu nikt zgarnąć nie chciał czasami. Muszę uważać na te tu. Oj, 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 oj. Ajajajajaj. A, rzucę paczkę z amunicją, jakbym potrzebował. No i widzicie, dostałem z RKM-u, mnie zabito tutaj. Ja nie mogę, jaka akcja. <gasps> Nie, dobra, dobra, dobra. Proszę Państwa, będziemy teraz cisnąć dalej. A więc tutaj mamy tak, tak. Dobra, gramy cały czas szturmowcem, żeby się rozkręcić. Aha, jeżeli chodzi do tej serii grania multiplayera, w trybie multiplayer, to będziemy grać. Myślę, że odcinki będą w granicach 15 minut. Nie będę starał się, żeby nie były one krótsze, bo krótsze są bez sensu troszkę. I będą one typowo dla rozrywki. Nie będę tutaj jakoś was uczył, jak grać czy coś, tylko dał takie w miarę wskazówki, gdzie się można fajnie schować, jaki tryb wybrać, jak lubicie grać, widzicie? O, tam jest robaczek.
Aj, nie dostał hita, ale mnie pobił. Ciulak jeden. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Był tam. No i widzicie, no, i jakie to jest, kurczę, no, frajerstwo. Dobra. Powiem wam tak. Zmienimy broń teraz. Na zwiadowca. Zwiadowcę. Zwiadowcę, tak. Zwiadowcę i postaramy się ścisnąć trochę z mojego SVU nowego. Dobra. Odrodziłem się przy punkcie C. Punkt odrodzenia można wybrać oczywiście. Ale domek się zsypał, a był taki ładny. I w tym momencie możecie mi oczywiście dodawać do swoich znajomych, jeżeli ktoś gra w tą grę. Bardzo miło. I bardzo miło by było. Na pewno się nie obrażę. A cholera, tam ktoś jest. Tam był cholerka. Dobra, tam jest. Ajajajajaj, dobry jest, dobry jest. Ma dobry karabin snajperski Virtonena. VSS, nie, VS Virton. Nie wiem, jak to się czyta. Przepraszam, zrezygnowałem. Mam nadzieję, że wasze serie będą się nam podobać. Będziemy starać się je kręcić jak najczęściej i wrzucać tych filmików jak najwięcej. Oczywiście, jeżeli nie będziecie łapkować tutaj tego filmu, nie będziecie dawać lajków na ten film, czy w ogóle na tą serię i nie będzie wam się ona podobała, no to w takim razie zrezygnujemy z niej, nie ma najmniejszego problemu, nie? Ale mam nadzieję, że seria rozwinie się tak, że będę razem z Croveanem grał w tą grę. A cholerka. Asysta dostał, asystę dostałem. Ale strasznie słabo mi idzie, jak nagrywam, bo się stresuję. Wiem, że jest to może niepotrzebne, ale damy radę. Także jeszcze planuję, żeby nagrać tutaj singla, a jak będziemy grać razem, to się będzie więcej działo, będzie kontakt przez tam na przykład TeamSpeaka albo tam. O kurde. TeamSpeaka. Ajajajajajajaj, lepsi są, lepsi są, cholerka, lepsi. Także będziemy tu starać się grać jak najwięcej w różne gry, jakie nam polecicie, tak jak jest w filmiku promocyjnym nasz kanał, że tak powiem. Będziemy starali się grać jak najwięcej, jak najlepiej i w gry, w które wy będziecie chcieli grać. Aj, dostał, szybciej, szybciej dostał. Dobra, zmienimy sobie na pistolecik i ciśniemy dalej. Tych serii postaramy się, żeby było jak najwięcej, żeby tych filmików było dużo. Ajajajajaj, nie, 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 i żeby była duża różnorodność. Wiecie, musimy tutaj to jakoś rozegrać dobrze. Ten pierwszy odcinek jest typowo taki, wiecie, organizacyjny. Pokażę wam. A, dostał! Kurde, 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 kurde. Dobry jest koleś, ale dostałem asystę bynajmniej, dobra. Jest dobre!
Tak jak kolega powiedział, nie będziemy grać w nudne gry. A niektórzy tak na YouTubie zrobili, że niektóre gry, które stały się fajnymi, są nudne. I trochę mnie to zdenerwowało, bo w gry, które było można fajnie pograć, odechciało się grać przez to, że są tak naświetlone. No i zobaczcie, się grać nie da w tym serwerze. Kurde, co dobrzy są. Dobra, także mam nadzieję, że jak zmienimy na szturmowca, wbijemy sobie na B, czyli na punkt kontrolny, który jest w środku, to trochę pokaram. Dobra, karamy botów. Nie ma co. Rzucę paczuszkę, żeby mogli ammo sobie brać, bo też za to punkty są. I cofamy się do A. I ogarniamy sytuację. A słabo słyszę tutaj. Jeszcze nie te słuchawki, co powinny być. O cholera, o cholera, o cholera. Jak on przeżył? Jak on przeżył? No i zobaczcie go. No i dostał pełno. I o, 11 HP. No jakim prawem? Ty, kurde, sewer jakiś. Pff. Nie ma, nie ma, nie ma dupy. Ja tu gram teraz. Ale jest nalot. Mam nadzieję, że się nie odrodzę w samym piekle. Dobra. Dobra, dobra. No kurde. Z takimi statami to ja daleko nie zajdę. Dobra. Postaram się nagrać dużo odcinków z tego multiplayera, gdyż jest bardzo fajnie, jak się gra z dobrą ekipą, jak fajnie idzie. Szkoda, że tu nie ma więcej możliwości typu jakieś pojazdy czy coś takiego, bo fajnie by było wam pokazać, jak wygląda rozgrywka, jeżeli mamy do dyspozycji pełen arsenał, czyli na przykład czołgi, helikoptery, łodzie opancerzone i uzbrojone, bo jest naprawdę to fajne. I fajnie to wygląda wszystko, znaczy chodzi tu o wygląd, chodzi tu o działanie i jest naprawdę ostra jadka, jeżeli już naprawdę się wszystko włącza, cała możliwość, cała możliwa. Kurde. A to... No niestety mój zespół przegrał, wiecie? Będę kończył powoli ten odcinek, bo tu już jest koniec rozgrywki. Mój zespół przegrał, no bo niestety byliśmy słabsi i nie poradziliśmy sobie z naporem wroga. Ilość naszych odrodzeń po prostu została... Ależ staty. Po prostu zostaliśmy rozgromieni, że tak powiem. No, dostaliśmy tam jakieś marne punkty parę, ale nadrobimy to w następnym odcinku, także subskrybujcie, lajkujcie i mam nadzieję, że wam serie będą się bardziej podobały. Ja postaram się wrzucać tego jak najwięcej, w jak najkrótszym czasie, więc mam nadzieję, że będzie wam się to podobało. Wracamy do ekranu startowego, tak jak na początku, aktualizacja statystyk. Mam nadzieję, że wam się podobało. Będziecie subskrybować i polecać kanał. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. A ja będę starał się wrzucać więcej takich filmików. Także do zobaczenia.